Dziś mam dla Was ciekawostkę, na którą natknąłem się przy okazji ostatnich zakupów. Nawet nie wiedziałem, że ta seria istnieje, dopóki ktoś nie podrzucił jej na naszej grupie Transformers Polska. Chodzi o Loyal Subjects Transformers. Loyal Subjects to firma, która wydaje takie stylizowane figurki winylowe, trochę podobne do tego, co mamy w Funko Popach czy innych tego typu modelach. Natomiast jedną z marek, którymi się zainteresowali, były właśnie Transformery. I jak zobaczycie pudełko, mamy tutaj tak naprawdę małe opakowanie, są to blind bagi, kilka figurek, które możecie dostać w tej linii. To jest konkretnie trzecia fala, niestety pierwsze dwie z tego co wiem raczej nie weszły. Macie rzadkość, z jaką dane modele się spotykają. Na dole logo Autobotów, Decepticonów. Jak już mówiłem, są to pełne blind bagi, więc niestety nie możecie zidentyfikować modelu, który dostaniecie. Kody kreskowe są takie same z tego co mi wiadomo. Jedyny sposób, jaki ja wykorzystałem, kiedy szukałem modeli dla siebie, to waga. No i pokażę wam, co ciekawego mi się udało zdobyć. Jak otworzycie taką paczkę, w środku jest zafoliowany model, więc nawet jeżeli byście próbowali w sklepie zakombinować, do czego nie zachęcam, to wciąż nie będziecie wiedzieli, jaki to jest model, dopóki faktycznie nie odpakujecie całości. Przekonajmy się, jakie figurki trafiły do mnie. Pierwszy model, który znalazłem w paczce Loyal Subjects, to Bone Crusher. A że Devastator jest moim ulubionym kombinerem, no to w sumie nie mam nic przeciwko. Zobaczmy, jak ten model wygląda. Jak widzicie, mamy tutaj takie srebrno-fioletowe krocze, więc wygląda, jakby był w kąpielówkach, co już jest całkiem zabawne. Mamy wielką głowę, jak to podobnie jak w Funko Popach. Głowa jest na stawie kulkowym, takim dosyć luźnym, albo na obrocie, z większym zapasem, ciężko mi powiedzieć. Jest cała czarna, pomalowana tutaj wizjer, no taki pomarańczowy kolor. Jeżeli chodzi o opozowalność, nogi, jak widzicie, są na stawach kulkowych, więc można je całkiem fajnie ustawić. Zresztą pod spodem macie Transformers, macie Loyal Subjects, macie numer, więc też macie szczegóły tego modelu. Możecie te nogi ustawić jak chcecie. Z przodu ten element był oddzielnym elementem, musiałem go złożyć, więc on po prostu był włożony. Model wyglądał tak na początku. Więc podejrzewam, że w kilku figurkach będziecie mieli analogiczną sytuację. No i to mamy logo Decepticonów, jakieś dodatkowe detale. Jeżeli chodzi o ręce, tu pomalowane na srebrno, jakieś czerwone szczegóły. Również na stawach kulkowych, ale te stawy tutaj, zwłaszcza w ramionach, są dosyć luźne. Jak widzicie, nie trzymają się jakoś super. No i jest jeszcze drugi staw kulkowy w nadgarstku. Więc teoretycznie możecie naprawdę coś już z tych figurek wyciągnąć. Ta figurka dostaje jeszcze akcesorium w postaci pistoletu. Mam wrażenie w ogóle, że cały ten model jest takim pomalowanym plastikiem. On nie wygląda, jakby był odlany z plastiku w tym kolorze, wygląda, jakby był pomalowany. Co jest naprawdę też fajne, ładnie wygląda. No i z tyłu mamy również taką zaślepkę charakterystyczną właśnie dla Bone Crushera i malutkie V. Bardzo urokliwy model. Ma w sobie coś takiego pozytywnego, przyjemnego. W paczce z figurką dostajemy jeszcze Tekst peka. Z jednej strony jest logo trzeciej fali tych modeli od Loyal Subjects, a z drugiej kilka słów na temat postaci, no i statystyki. I jeżeli macie na przykład z G1 jeszcze się ostał ten plastikowy kawałeczek blistra, którego można było używać czerwony do sprawdzania statystyk, bądź też kupicie jakąś z nowych figurek z Earthrise, który jest taki sam, to możecie przyłożyć sobie i wtedy będziecie wiedzieli, które statystyki są na jakim poziomie. Bardzo fajna rzecz, widzę, że jest w idealnie takim rozmiarze ten z Earthrise, jak tutaj te modele. Więc jeżeli chcecie zobaczyć statystyki Bonecrushera, no to proszę bardzo. Idziemy do kolejnego modelu. Drugi w kolejności trafił mi się Autobot i to jest Trailbreaker. I tutaj bardzo podobnie to wygląda jak w przypadku Bonecrushera, czyli znów mamy ruchomą głowę, też w dosyć ograniczonym zakresie, dwa stawy kulkowe, jeden taki troszkę luźnawy w tym jednym ramieniu, drugi już sztywny, ruchome nogi na kulkach, ruchomy tors, tutaj może troszkę za bardzo. Ten model miał jeszcze dokładany ten tył z rakietami, znów bardzo ładnie pomalowane. No i mamy jego własną giwerkę, też ładnie pomalowaną srebrną farbą. To też jest dokładany element, jak widzicie nawet tutaj mamy dołożone światła, grill, znów fajne akcenty. Bardzo, bardzo słodko te modele wyglądają. O ile nie jestem zwykle fanem Funko Popów, o tyle myślę, że tutaj jakoś przemawia do mnie ta stylistyka. Coś takiego bardziej zabawnego, bardziej z przymrużeniem oka. Oczywiście mamy również kolejny tech spec. Co ważne, do tych modeli nie ma żadnych innych instrukcji, więc tutaj nie spotkacie się z czymś takim. Natomiast jeśli chcecie zobaczyć statystyki dla Trailbreakera, to wyglądają one w taki sposób. Otwieramy kolejną figurkę i jest to Laserbeak. Laserbeaka bardzo chciałem, <laughs> bo lubię tę postać. I tutaj dla Was mam protipa. Jeżeli chcecie szukać Laserbeaka, szukajcie najlżejszego opakowania, jakie znajdziecie. Właśnie wziąłem najlżejsze, spodziewając się, że tam może być ta figurka, bo ona jest jednak mniejsza od innych, bo jest znacznie lżejsza i nie ma żadnego gimmicku, dlatego też najlżejsze opakowanie, jakie znajdziecie, to prawdopodobnie będzie opakowanie z Laserbeakiem, więc jeżeli jego szukajcie, to sugerujcie się tym kryterium. Laserbeak ma kilka elementów pozowalności, więc mamy skrzydła, które są ruchome. Możemy ten model też ułożyć, jak chcemy. Troszkę bardziej jak w G1 może wyglądać, troszkę bardziej złożony w ten sposób. Mamy ruchome stopy, które też mogą być złożone na przykład podczas lotu. I mamy ruchomą głowę. Ładne logo Decepticonów, znów głowa większa niż cała reszta. Tu też ładne naklejki. To jest srebrna farba, co też wygląda dobrze. I nawet te detale z kasety, które udało się przemycić. Więc znów sporo fajnych szczegółów i taka fajna ciekawostka na biurku do postawienia. Tu jeszcze złote oko, jak widzicie, srebrny dziób. No przyjemny, przyjemny maluszek. Jak już mówiłem, bardzo lekki, więc jeżeli chcecie Laserbeaka, szukajcie najlżejszego pudełka. Spora szansa, że właśnie traficie na ten model.
Zanim jeszcze z nim skończymy, to również jego tech spec. Jak chcecie sobie poczytać, to zapraszam. No i zobaczmy jego statystyki, które również możecie zobaczyć za pomocą tej czerwonej plastikowej blaszki. Pora na ostatni model, który mam i jest to Scrapper. Jeden z modeli, który bardzo chciałem dostać, a to dlatego, że to jest jedna z tych figurek, która ma dodatkowe gimmicki, bo w tej właśnie trzeciej linii zamontowano również gimmicki w figurkach. Między innymi w Wheeljack mamy świecące uszka. I tu podobnie sytuacja się ma, jak się miała z Bone Crusherem, więc znów stawy kulkowe. Tu też fajnie pomalowane nogi, widzicie, miał srebrne elementy, więc też są oddane, to jakieś tam kolejne naklejki powstawiane. One są w ogóle wprasowane, więc też wygląda to dobrze, raczej nie powinno się ścierać. Logo Decepticonów. Bardzo ładna głowa, też tak stylizowana, dosyć zabawna. I co ciekawe, z tyłu jest łycha, która też jest pozowalna. Mamy również ruchome ręce, tak samo jak miało to miejsce przy poprzednim modelu. Trochę farby, chociaż ta na masce i wizjerze mogłaby wyglądać nieco lepiej. Kolejna giwerka. No i teraz najfajniejsza rzecz w tej figurce. Jak widzicie, tu jest mały przycisk i ten przycisk aktywuje dźwięki. Tu kolejny protip dla Was. Kiedy kupiłem tę figurkę, w mojej brzmiało to trochę jak karabin maszynowy, kiedy się naciskało. Spodziewam się, że to była wina baterii. Udało mi się ten model rozebrać. Tutaj, jeżeli pociągnęlibyście za głowę, są 4 piny trzymające tą blaszkę, natomiast u mnie część była wklejona, więc niejako musiałem wyrwać dwa z tych pinów, ale po wymianie baterii dźwięki zaczęły działać tak, jak powinny. I dźwięk, jaki mamy, to dźwięk transformacji w jedną stronę, dźwięk w drugą stronę i więc jak widzicie, dźwięki są naprawdę, naprawdę fajne. Warto było kupić tę figurkę choćby dla tego chipu. Zbierzmy może je wszystkie razem. Jak widzicie, naprawdę dobrze razem wyglądają. A dla porównania jeszcze Studio Series Optimus Prime, Siege Hound i faworyt wszystkich, Pluszowy Lisek. Czy polecam te maluszki? Myślę, że tak. Udało mi się je dorwać za chyba 13 zł za sztukę, więc to były śmieszne pieniądze. I myślę, że w tej kwocie są naprawdę fajną ciekawostką na biurko do postawienia, jeżeli chcielibyście coś trochę innego. Natomiast gdybym miał płacić tam około tych 40-50, to pewnie już bym się nie skusił. Ale w promocyjnej cenie, jeżeli traficie je tak, jak mi się udało, to myślę, że warto przygarnąć z jedną, dwie sztuki, bo naprawdę, jak widzicie, wyglądają bardzo fajnie. Powiedzcie mi, co myślicie o takich figurkach, troszkę bardziej nietypowych i wciąż kolekcjonerskich, bo jednak nastawione są przede wszystkim na to zbieractwo, które w te Funko Popy jednak bardzo mocno wchodzą. Natomiast myślę, że jest to znowu trochę inna rzecz niż takie poważniejsze figurki, które często widzicie na moim kanale. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, kliknijcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, udostępnijcie film, skomentujcie, powiedzcie mi, jakie materiały chcielibyście widzieć w przyszłości.
Zaglądajcie też na maniacyfigurek.pl, gdzie publikuję wszystkie informacje o moich nowych filmach. A tymczasem jak zawsze, do zobaczenia.
My name is Optimus Prime, and I am sending this message to all sentient beings. Subscribe to Gladki's YouTube channel and visit maniacyfigurek.pl. Till all are one. Autobots transform and roll out!